Czuwajcie, to najczęstszy błąd popełniany przy oczekiwaniu na powrót Pana. Dwa tysiące lat temu Żydzi wyczekiwali przyjścia Mesjasza, ale byli przekonani, że narodzi się On w Pałacu Królewskim i będzie miał wysoką pozycję. W rezultacie nie przyjęli Pana Jezusa, który przyszedł na świat w zwykłej rodzinie i wyrażał prawdę. Co gorsza, okrutnie przybili Go do krzyża. Dwa tysiące lat później wielu chrześcijan czeka na powrót Pana Jezusa, ale jedynie w postaci przyjścia na obłokach, pomijając Jego słowa i proroctwa. Pan Jezus powiedział: Oto przychodzę jak złodziej. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie spodziewacie. Jednak te proroctwa mówią nam, że w dniach ostatecznych Pan powróci jako Syn Człowieczy w ciele i przyjdzie w ukryciu. Gdy Pan przyjdzie w ukryciu, czy nie odrzucimy Go i nie potępimy, jak uczynili to Żydzi dwa tysiące lat temu? Czy nie zamkniemy przed Nim drzwi? Chcesz wiedzieć, jak przyjąć powrót Pana? Kliknij link WhatsApp na mojej stronie głównej i weź udział w naszym darmowym spotkaniu katechetycznym. Tam znajdziesz odpowiedź.